Podczas ostatniego nagrania mówiłem Wam o rodzajach odporności. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o rodzajach szczepionek oraz o bezpieczeństwie szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. Jak wiecie z ostatniego nagrania, odporność swoistą możemy uzyskać dwojako. Albo naturalnie poprzez przechorowanie danej jednostki chorobowej, albo sztucznie poprzez zaszczepienie się. I tutaj pada pierwsze pytanie osób niezdecydowanych, osób, które nie wierzą w tę formę walki z pandemią, jaką są szczepienia ochronne. Po co się szczepić, jak odporność taką samą, podobną, analogiczną możemy uzyskać, przechorowując daną jednostkę chorobową. I ja tutaj pod koniec tego nagrania bardzo wymownie na liczbach, które są najnowszymi statystykami związanymi z SARS-CoV dwa i COVID dziewiętnaście przedstawię Wam, dlaczego w kontekście nowej zarazy bezpieczniej jest się zaszczepić i w taki sposób wygenerować odporność przeciw COVID dziewiętnaście, a nie przechorować tę jednostkę w sposób naturalny i w sposób naturalny nabyć odporność przeciw SARS-CoV dwa. Po co w ogóle się szczepimy i co to jest szczepionka? To jest drugie pytanie, które się pojawia. A więc szczepionka jest takim preparatem, taką substancją, która po wprowadzeniu do naszego organizmu sprawia, że nasz układ immunologiczny, czyli odpornościowy, zachowuje się w sposób niemal analogiczny do tego, kiedy zetknąłby się w naturalnym środowisku z danym patogenem. Tak więc stykamy się z patogenem i dochodzi najczęściej u nas do rozwoju pełnoobjawowej choroby. Natomiast szczepienia powodują podobną, analogiczną reakcję, analogiczne mechanizmy obronne włączają się i analogicznie działa nasz układ odpornościowy. Natomiast czy z tą różnicą, że nie dochodzi do rozwoju pełnoobjawowej choroby. I to jest bardzo istotne w kontekście różnicy. Pełnoobjawowa choroba w przebiegu naturalnego zakażenia i niepełnoobjawowa albo brak jakichkolwiek objawów choroby w przypadku zaszczepienia się przeciw danemu patogenowi. A rodzaj odporności de facto jest ten sam. Odporność swoista czynna.
Jeżeli chodzi o rodzaje szczepień, to mamy szczepienia żywe. Żywe szczepionki zawierają w-, jako preparat żywy wirus, ale jest on poddany, czy żywy patogen, który jest poddany atenuacji. Często pisze się atenuowane. Atenuacja to nic innego jak zmniejszenie w przypadku wirusa wirulencji, czyli osłabienie działania danego patogenu. Czyli żyje, ten patogen żyje, natomiast on nie jest w stanie wykształcić czy rozwinąć u nas objawów, pełnych objawów danej choroby, za którą odpowiada, dlatego że jest atenuowany, czyli jego działanie jest osłabione. Jeżeli chodzi o przykłady takich szczepionek, no to szczepionka przeciw gruźlicy B C G jest szczepionką żywą atenuowaną. Szczepionka M M R przeciw odrze, śwince, różyczce, ró-, różyczce również jest taką szczepionką właśnie żywą atenuowaną. Żółta febra, rotawirusy, ospa wietrzna i ospa prawdziwa, która od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy została wyeradykowana, czyli całkowicie zwalczona na całym świecie. Ta choroba zakaźna, ospa prawdziwa, inaczej ospa czarna, tudzież ospa naturalna, charakteryzująca się wysoką trzydziestoprocentową śmiertelnością, została wyeradykowana i również zostały zlikwidowane, usunięte z kalendarza szczepień właśnie szczepienia ochronne przeciw ospie prawdziwej. To mamy szczepionki żywe. Kolejną, kolejnym rodzajem szczepień są szczepienia inaktywowane, czyli martwe, czyli nieżywe, czyli zabite. I w tych preparatach znajdują się martwe drobnoustroje. I na przykład takim preparatem jest szczepionka przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby typu A, czyli tak zwana choroba brudnych rąk, endemicznie, czyli popularnie występująca w krajach trzecich, w krajach afrykańskich. Również szczepienie przeciw durowi brzusznemu czy przeciw krztuścowi, cholerze, to szczepienia inaktywowane. Kolejnym rodzajem szczepień to szczepienia czy szczepionki, które zawierają fragmenty, antygeny danych patogenów. Czyli nie są to całe patogeny, tak jak w przypadku żywych osłabione, czy w przypadku inaktywowanych zabite, tylko ich fragmenty. I na przykład tutaj zaliczamy, do, do tej grupy zaliczamy szczepionki polisacharydowe przeciwko Haemophilus influenzae, ale przede wszystkim przeciwko pneumokokom i meningokokom.
Tutaj, w tej grupie właśnie szczepień fragmentarycznych, szczepień, które zawierają fragmenty danego patogenu, mamy jeszcze dwie grupy. Mamy i szczepionki rekombinowane, czyli szczepienia, które są uzyskiwane wysoce wyspecjalizowaną metodą inżynierii genetycznej, jak szczepienie przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, czyli H B V, i mamy anatoksyny, inaczej toksoidy, czyli są to toksyny danego patogenu, które również nie powodują wystąpienia objawów choroby, ale sprawiają, że nasz układ odpornościowy będzie w jakimś stopniu tworzył odporność przeciw danemu patogenowi. I tutaj możemy wymienić na przykład anatoksynę przeciwtężcową, czyli jest to taki preparat, który w momencie, kiedy się zranimy, a w ciągu ostatnich pięciu lat nie otrzymywaliśmy tego preparatu, a zranimy się czymś brudnym, jakimś drutem, czy ewentualnie doznamy rany i będziemy w jakimś stopniu przebywać w środowisku brudnym gdzieś w błocie, to faktycznie taką anatoksynę przeciwtężcową najczęściej w szpitalnym oddziale ratunkowym, do którego trafimy, dostaniemy, żeby nie rozwinął się u nas tężec. I ostatnia, ostatni rodzaj szczepień to szczepienia, do których zaliczamy właśnie szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście, które zostały oczywiście wyprodukowane przez dwie firmy, bo kolejna firma, która również wyprodukowała, to AstraZeneca, która będzie produkować, czy już wyprodukowała szczepionkę, która zawiera fragment, czyli raczej ten antygen, który de facto jest antygenem podobnym do białka kolcowego, ale wywołuje Jest to adenowirus wywołujący przeziębienie u małp i generalnie on sprawia, że po wprowadzeniu tego adenowirusa do naszego organizmu tworzy się białko kolcowe charakterystyczne dla SARS-CoV dwa i wówczas tworzy się dzięki temu odporność. Ale dwie szczepionki, jedna z nich jest dopuszczona na razie jako jedyna do użytku, do obrotu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Jest to szczepienie m R N A. Jak w tych poprzednich rodzajach szczepionek mieliśmy do czynienia z osłabionym, żywym patogenem, z zabitym patogenem albo z fragmentem danego patogenu. Tutaj tego patogenu nie ma wcale. m R N A to w najprostszym ujęciu sygnał, to informacja, która zostaje wstrzyknięta do naszego organizmu, aby wyprodukować w tym wypadku białko kolcowe, czyli taki antygen najbardziej immunogenny, czyli antygen, który w największym stopniu sprawia, że nasz układ odpornościowy będzie odpowiadał, będzie dochodziło do tworzenia odpowiedzi humoralnej, czyli tworzenia przeciwciał, tworzenia odpowiedzi komórkowej, czyli uruchamiania procesów związanych z limfocytami T.
I w tym wypadku podajemy sygnał, a nie część wirusa, nie całego zabitego wirusa, czy nie osłabionego żywego wirusa. W tym wypadku podajemy sygnał do produkcji białka kolcowego SARS-CoV dwa. To białko jest produkowane wobec czy przeciw temu białku, jako przeciwciału obcemu. Wytwarzana jest odporność, o której wcześniej powiedziałem, czyli gałąź od-, odpowiedzi humoralnej związanej z przeciwciałami, gałąź odpowiedzi komórkowej związanej z limfocytami T. I na tej podstawie generowana jest odporność przeciw SARS-CoV dwa, tak jakbyśmy zetknęli się z nim w rzeczywistości. Analogicznie po pierwszym zetknięciu w rzeczywistości właśnie z SARS-CoV dwa mamy podobną odporność, analogiczną odporność, jak po szczepieniu właśnie tym szczepieniem m R N A. I teraz na koniec, tak jak mówiłem na początku, że powiem, dlaczego warto się zaszczepić, aby uzyskać odporność przeciw SARS-CoV dwa, a nie przechorować COVID dziewiętnaście. Na świecie zaszczepiono ponad cztery przecinek dwa miliona osób. W ciągu, czy w ciągu tych szczepień, które zostały przeprowadzone na tej liczbie osób, zanotowano osiem, osiem, słownie osiem ciężkich reakcji alergicznych, tak zwanych reakcji anafilaktycznych, które wymagały i które wymagały hospitalizacji, ale jak najbardziej udało się w sposób bardzo szybki, bo tak naprawdę w przypadku wstrząsu anafilaktycznego wystarczy podanie adrenaliny, właśnie bardzo szybko te objawy ciężkiej anafilaksji opanowano. Wiele osób pisze, że C D C wskazuje na kolejne ponad trzy tysiące innych odczynów poszczepiennych. I tutaj się zgadzam. Faktycznie pojawiły się również doniesienia o innych odczynach poszczepiennych. Natomiast są to odczyny po pierwsze bardzo łagodne, dlatego my wielokrotnie o nich nie mówimy, a po drugie przemijające. I już powiem, jakie to są odczyny. Ból głowy, mialgia, czyli bóle mięśni, ból i zaczerwienienie w miejscu ukłucia oraz gorączka. Faktycznie są to objawy, które w jakimś stopniu mogą utrudnić nam normalne, codzienne funkcjonowanie. Natomiast nie są to objawy, które są objawami nawet umiarkowanymi. Tym bardziej nie są to ciężkie odczyny poszczepienne, a łagodne odczyny poszczepienne, których de facto nie zaliczamy do tej grupy istotnych odczynów poszczepiennych, bo w momencie, kiedy Ukłuje się nie igłą z M R N A, tylko czymś innym, również może dojść do tego, że miejsce ukłucia będzie mnie bolało i że dojdzie do jego zaczerwienienia, obrzęku w miejscu ukłucia. Czyli mamy ponad cztery przecinek dwa miliona osób zaszczepionych, osiem ciężkich reakcji anafilaktycznych opanowanych, ponad trzy tysiące łagodnych odczynów poszczepiennych i żadnego zgonu. Jest coś takiego jak I F R, czyli średnia śmiertelność spowodowana chorobą zakaźną. I I F R, taki uśredniony dla COVID dziewiętnaście, to jeden przecinek cztery procent. Na początku mówiono o trzy przecinek cztery procent, później o dwóch procentach, o zero przecinek dziewięć procent. Teraz ostatnio dotarłem do danych, które wskazują, że I F R, czyli średnia śmiertelność dla COVID dziewiętnaście, to jeden przecinek cztery procent. W momencie, kiedy zachoruje na COVID dziewiętnaście taka sama liczba osób, jaka została zaszczepiona przeciw COVID dziewiętnaście, czyli cztery przecinek dwa miliona osób, to patrząc na średni wskaźnik śmiertelności z powodu COVID dziewiętnaście, umrze pięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset osób. Tak więc szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście, które w jakimś stopniu daje w przypadku ośmiu osób ciężkie reakcje alergiczne, ale opanowane, które daje w przypadku ponad trzech tysięcy osób łagodne odczyny poszczepienne, bóle mięśni, bóle głowy, gorączka, ból i zaczerwienienie w miejscu wkłucia, które nie daje ani jednego zgonu, zestawiamy z, ze zdobyciem naturalnej odporności przeciw SARS-CoV dwa po przechorowaniu COVID dziewiętnaście, którego I F R, czyli średni wskaźnik śmiertelności, wynosi jeden przecinek cztery procent, co doprowadzi w przypadku zachorowania czterech przecinek dwóch milionów osób na COVID dziewiętnaście do śmierci prawie pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy osób. Dlatego uważam, i dla mnie to jest jasne i wydaje mi się, że dla każdego z Was powinno być jasne, że szczepienie w takiej sytuacji jest nieporównywalnie bardziej bezpieczne aniżeli przechorowanie. Oczywiście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z czterech przecinek dwa miliona osób to jest naprawdę bardzo mało, to jest jeden przecinek cztery procent, faktycznie mała liczba. Natomiast mamy do wyboru uzyskanie odporności przeciw SARS-CoV dwa, przeciw nowemu koronawirusowi w sposób bezpieczny, gdzie nie dochodzi do ani jednego zgonu, dochodzi do ośmiu ciężkich i ponad trzech tysięcy łagodnych odczynów poszczepiennych, a na drugiej szali tej wagi mamy Przechorowanie i uzyskanie odporności, ale prawie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób tej odporności nie uzyska, ponieważ zgodnie ze statystyką, zgodnie ze wskaźnikami, które znamy, ponieważ zachorowało na COVID dziewiętnaście już bardzo dużo osób na świecie, ponad pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób straci życie. Wybierzcie szczepionkę w takim układzie, jeżeli nie chcecie ryzykować niczym w rosyjskiej ruletce, kiedy nie wiadomo, czy to nie wy będziecie wśród tej jednej na pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób, które umrą, nie wspominając o tym, że są również osoby, które ciężko przechodzą COVID dziewiętnaście, ale jednak z niego wychodzą, ale później rozwija się u nich tak zwany long COVID dziewiętnaście, czyli ten syndrom związany z nieustąpieniem objawów pomimo tego, że już czujemy się prawie że zdrowi albo już chorujemy sześć miesięcy i dalej notujemy objawy COVID dziewiętnaście. Jeżeli chodzi o szczepienie, na razie idzie wszystko w świetnym kierunku, a zaszczepiono już naprawdę bardzo dużo osób. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i zapraszam Was na następny. Do zobaczenia.